Paulina Krupińska faworyzowana w Azja Express? Ostatnia na mecie, ale zostaje w programie. Paulina Krupińska, 35 litrów, w ostatnim odcinku. Tym razem jednak internauci nie szczędzili Paulinie złośliwych komentarzy. A poszło o program Azja Express. Krupińska ostatnia na mecie, ale zostaje w programie. Internauci węszą ustawkę. Paulina Krupińska bierze udział w wyścigu po Azji w parze z Izabelą Połeć. W ostatnim odcinku pary zostały zrotowane i Paulina ścigała się w parze z Bartoszem Kochankiem. Niestety do mety dotarła ostatnia, co oznaczało, że wraz ze swoją stała programową partnerka powinny odpaść z wyścigu. Uratowała je czarna koperta. To rozwiązanie nie spodobało się widza. Wielu z nich twierdzi, że to nie było sprawiedliwe rozwiązanie. Sugerowali wręcz, że koperty zawsze dziwnym trafem przypadają przyjaciołom prowadzącej, Darii Ładochy. Ta nie pozostawiła pomówień bez odpowiedzi, serio? Zaraz będzie, że ja ustalam, kto wygra.